Cześć kochani, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o poście sokowym, na który teraz sobie weszłam, którego doświadczyłam już wiele lat temu. Chcę powiedzieć Wam o swoich doświadczeniach, o tym, jak postrzegam taki post sokowy, po co w ogóle, dla kogo, jak go się przechodzi i mm, jakie można mieć samopoczucie na takim poście sokowym. Tutaj możecie zobaczyć, są dwa moje soki, które teraz piję. I na czym polega post sokowy? Post sokowy to jest taki proces, w którym my pijemy przez cały dzień wyłącznie soki. I taki post sokowy może trwać od kilku do kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu dni. Są tacy, którzy głównie żywią się sokami, ale posty sokowe są dla mnie takim narzędziem, dzięki któremu my po pierwsze możemy dożywiać swoje ciało, bo jest to taki płyn bardzo skoncentrowany, a z drugiej strony jest to narzędzie do oczyszczania swojego ciała, do oczyszczania swoich jelit, jak również do tego, aby odciążyć swój układ pokarmowy od ciągłego trawienia, bo jeżeli nie wchodzi się na żadne głodówki co kilka dni, nie dając sobie przerwy od jedzenia, nie wchodząc w proces autofagii, nasze ciało jest w ciągłym trybie pracy, przez co ono nie ma przestrzeni na to, żeby mogło się głębiej oczyszczać, żeby mogło się też regenerować naturalnie, bo nasze ciało uzdrawia się samo w momencie, kiedy my dajemy sobie do tego przestrzeń, tak? I post sokowy jest poniekąd właśnie daniem sobie takiej przestrzeni w ciele, żeby to ciało mogło się też zaopiekować takimi sferami, którymi nie może się zaopiekować, kiedy ciągle jest zajęte trawieniem. Oczywiście sok też pobudza nasze trawienie, ale w inny sposób to wszystko już przebiega, bo jest to tylko płyn i jest większa możliwość, że będziemy dłużej w, wchodzić w, w ten proces autofagii, bo mm, zwykle zaczyna się picie soku powiedzmy rano, ale jak już się wchodzi na takie mało jedzenie czy post sokowy, to przestajemy mieć taką potrzebę sięgania po jedzenie, przez co tego soku można wypić naprawdę mało w ciągu dnia, na przykład dwa, dwa i pół litra i być po prostu takim powiedzmy najedzonym.
zaspokojonym. I kończąc wieczorem to picie soku, możemy mieć długą przerwę pomiędzy tym ostatnim sokiem a pierwszym sokiem i tam też ten proces autofagii się zadziewa. Więc nie tylko kiedy wchodzimy na całkowitą głodówkę wielogodzinną, ale też w ciągu dłuższej nocy możemy sobie taką przerwę od jedzenia uczynić i, i, i przy tych sokach ja czuję, że jest to dosyć proste, bo na, naturalnie nam znika taka chęć na jedzenie, przynajmniej ja tak tego doświadczam. Wiem, że są ludzie, którzy systematycznie mają co kilka dni głodówkę trzydziestosześciogodzinną na przykład lub dłuższą i dla nich jest to już zupełnie normą, że nie jedzą w jakimś tam czasie. A jeżeli nie stosuje się takich głodówek i ma się troszkę problem, żeby przestać jeść, no to właśnie post sokowy jest dla mnie takim super rozwiązaniem, gdzie my spożywamy te soki, one nas dożywiają, one dają nam ten smak jedzenia i to bardzo pyszny, a jednocześnie odciążają nasz układ pokarmowy. I właśnie teraz zaczęłam taki post sokowy, bardzo intuicyjnie, bo po prostu moje ciało już było akurat w tym momencie dosyć przejedzone, bo doświadczyłam zajadania emocjonalnego przez kilka dni. I po tym poczułam intuicyjnie, że ja chciałabym przestać jeść, ale że właśnie chcę wejść na soki, bo na sokach tak naprawdę nie byłam już wiele lat. I zaczęłam sobie to sokowanie od bycia na sokach i na zjedzeniu kilku jabłek w ciągu dnia, a już od kolejnego dnia, wczoraj byłam na samych sokach, wypiłam dwa i pół litra. I dzisiaj mam już właśnie przygotowane te soczki, które będą jedynym moim pożywieniem. Żeby przygotować się do takiego postu sokowego, to dobrze jest pić już przez dłuższy okres czasu soki, trzeba no, zostawić jedzenie przetworzone tak naprawdę i jeść bardzo dużo surowego co najmniej i właśnie pić soki, żeby przyzwyczaić swoje ciało do takiego pożywienia. Tak naprawdę nasze ciało przyzwyczaja się nawet kilka lat do tego, żeby żywić się surowymi roślinami. Jak jesteście tutaj ze mną już troszkę dłużej, to wiecie, że ja jem tylko surowe rośliny, ale przeszłam też swoją drogę, żeby dojść do tego miejsca i trwało to kilka lat.
Swój pierwszy post sokowy odbyłam jakieś pięć lat temu lub trochę więcej i doświadczyłam przepięknego stanu, takiej lekkości, błogości. Bardzo dużo miałam energii, pomimo tego, że pracowałam wtedy fizycznie w ogrodnictwie, to miałam takie pokłady energii w sobie, że nie szło mnie w pracy zatrzymać, nie wiedziałam, jak spożytkować nadmiar tej energii. Miałam jej naprawdę bardzo, bardzo dużo, co było dla mnie takie zaskakujące, nawet bym powiedziała, bo wszyscy wokół mnie, z którymi pracowałam, byli w potężnym szoku, że ja naprawdę nie jem. <laughs> Piłam soki, to piłam ich bardzo dużo, więc ja miałam bardzo dożywione ciało, ale dla nich to było nie do pomyślenia, że można nie jeść i że, że, że ja się muszę źle czuć i w ogóle. I ja się pytam, no ale to czy ja, czy ja źle pracuję, czy coś jest ze mną nie tak, czy ja się źle czuję, czy tak, tak wyglądam. Ale ja tak nie wyglądałam właśnie i to ich też zaskakiwało, że, że te ich przekonania właściwie nie są prawdziwe, bo ja zupełnie inaczej na to reaguję. Ale to wszystko jest zależne od naszego organizmu i też od tego, w jakim czasie aktualnie jesteśmy, bo tak jak ja zaczęłam teraz swój post, to jest on zupełnie inny niż był kiedyś, dlatego że już jestem bardzo na surowo, wiele miesięcy weszłam w mocne procesy detoksykacji swojego ciała i ten post jeszcze pogłębia ten stan, co powoduje, że moje ciało zaczęło się czuć automatycznie osłabione, no bo tych procesów w ciele jest sporo i nie jest to taki czas jak wtedy, ale jest ważny i uważam, że równie piękny, bo doświadczam teraz bardzo dużo spokoju, takiego zagłębienia w sobie i to jest przepiękne odczucie, szczególnie kiedy nie ma ochoty się jeść, gryźć, to, to jest po prostu takie cudowne uczucie. Wracając jeszcze do tamtego postu sokowego, to był to taki czas, w którym ja byłam na początku swojej drogi surowego jedzenia i weszłam na ten post sokowy. I pamiętam, że piłam też nalewki ziołowe i stosowałam tak, taki, taką plazmę pudding, żeby pobudzić wydalanie wszystkich resztek z układu pokarmowego, ale nie do końca to działało i ja zrezygnowałam z zażywania te, te, tej plazmy pudding. No i też nie wykonywałam wtedy lewatyw. Byłam bardzo nieprzekonana do lewatyw, jak dzisiaj jestem ich ogromną zwolenniczką i polecam każdemu, szczególnie na początku swojej drogi, czy na, na takim pierwszym poście sokowym, to, to jest to Absolutnie konieczne moim zdaniem. Ja byłam bardzo nieprzekonana wtedy jeszcze do lewatyw i nie stosowałam ich. Spowodowało to bardzo dużym poluźnieniem tych wszystkich złogów w moich jelitach, których było naprawdę, naprawdę sporo. I niestety, ale kiedy wróciłam po trzech tygodniach do jedzenia, to moje trawienie było bardzo słabe i ja nie umiałam się po prostu tego wszystkiego z siebie pozbyć. I gdybym stosowała te lewatywy, to wyczyściłabym sobie głębiej jelita, więc przypuszczam, że wtedy wyglądałoby wszystko zupełnie, zupełnie inaczej. Więc tutaj taka ważna wskazówka, żeby wykonywać jednak te lewatywy. Poza tym, ja kiedy byłam na kolejnym poście sokowym, to było tylko kilka dni i wykonywałam lewatywy, to okazało się, że tam naprawdę powychodziło ze mnie multum starych złogów, starego jedzenia, kawałków, wielkich kawałków śluzu. Jeden z takich najmocniejszych momentów to był, kiedy w jednym odcinku jelita, tu gdzie formuje nam się kał, czyli tak naprawdę w bardzo ważnym miejscu, czułam, że jest taki zator, przez który nie mogę się przebić i ja wtedy wykonywałam lewatywy z wodą z cytryną i przez trzy dni, każdego dnia kilka razy pod rząd taka lewatywa, żeby dotrzeć do tego miejsca, żeby próbowałam się przebić przez to miejsce i było mi bardzo trudno. To, to spowodowało, że ja w końcu się przebiłam przez to i wyleciała ze mnie taka zlepiona kulka i ja wtedy poczułam taką ulgę i ta woda mogła w końcu płynąć dalej, czyli tak naprawdę miałam, można powiedzieć, zatkane jelito nawet. I, mm, i my takie rzeczy po prostu w sobie nosimy, nosimy je przez wiele lat, one tam się gromadzą, powiększają i tego jest cała masa. Nawet jak jesteśmy szczupli, to w naszych jelitach potrafi być bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Więc ja po tamtych doświadczeniach wiedziałam, że oczyszczenie sobie jelit jest absolutnie konieczne, jeżeli chcemy wrócić do zdrowia. I później byłam na kolejnym poście sokowym, też kilkudniowym zaledwie. No i od tamtej pory właściwie nie doświadczyłam tego stanu, bo też mocno się cofnęłam na swojej drodze, zaczęłam jeść gotowane jedzenie w dużej ilości i miałam różne momenty. Ogólnie soki towarzyszą w moim życiu już wiele lat. Mam różne okresy, czasami ich wcale nie piję.
Czasami je piję, a teraz jest czas, aby tylko pić soki. <laughs> I podchodzę do tego bardzo intuicyjnie, z czucia. Teraz wyciskam soki tylko z jabłek, z dodatkiem pomarańczy niewielkim, dodatkiem imbiru. W żółtym soku mam kurkumę jeszcze z pieprzem, troszkę cynamonu cejlońskiego, winogrona jasne, mam też winogrona ciemne do soku. Zielone soki właśnie są też z jabłka, z dodatkiem szpinaku, natki pietruszki czy, czy jakiejkolwiek innej zieleniny. Jeszcze są pokrzywy, więc też te pokrzywy gdzieś ostatnio sobie zbieram i wyciskam. No i, i tam dodaję jeszcze sobie limonkę. Także takie soczki sobie teraz wypijam. Bardzo czuję intuicyjnie, że moje ciało chce konkretnie tego owocu, jakim jest jabłko. I nie planuję, ile czasu mogę być na takich sokach, bo to jest bardzo indywidualne i jak pamiętam, byłam trzy tygodnie wtedy na tych sokach, prawie, <laughs> to, to już miałam tak naprawdę dość tego stanu niejedzenia, już było mi w jakiś sposób ciężko, żeby, żeby cały czas tylko wyłącznie pić soki, ale y, są tacy, którzy bezproblemowo są nawet dwa, trzy miesiące na samych sokach i czują się świetnie i, i dopiero przerywają ten proces no, w momencie, kiedy poczują. Więc ja nie wiem, ile będę na sokach, nawet jak to będą trzy dni, to będzie super, jak będzie to tydzień, to będzie rewelacyjnie, a może być tak, że będę dłużej, ale będzie to być może tylko kilkanaście dni, na przykład dwa tygodnie. I to jest świetny czas na taki odpoczynek od jedzenia, od też tego programu, który mamy tak zakodowany bardzo mocno, żeby jeść, jeść, jeść. I też to oczyszczenie jelit tutaj jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, chociaż nie czuję na przykład teraz, że chcę wykonywać lewatywy. Jak już jestem na tym surowym, to widzę, że czasami wychodzi ze mnie coś jeszcze takiego starego z moich jelit, więc to ciało cały czas się oczyszcza już na, takiej, na takim surowym pożywieniu. I więc ja nie mam takiej teraz potrzeby, żeby gdzieś te jelita tam tak głęboko drążyć, bo ja już sobie je trochę wyczyściłam w tym życiu i nie czuję na ten moment takiej potrzeby, ponieważ moje trawienie się tak polepszyło na surowym jedzeniu, że Mało czego mi tutaj brakuje do szczęścia naprawdę i ten post sokowy myślę, że dla mnie jest przede wszystkim takim zanurzeniem się w sobie, pobyciem ze swoim ciałem na bardzo głębokim poziomie, ale też ze swoimi emocjami, które często zajadam zwyczajnie i, i w tym momencie nie bardzo jest jak od tego uciec, no bo kiedy już się nie je, to, to nie można ich zajeść, więc yy, <laughs> przebywa się z tymi emocjami w sobie. Yy, i, i to jest głównie czas dla mnie taki o tym, ale jest to jak najbardziej wspaniałe narzędzie do oczyszczania swojego ciała, które serdecznie polecam. Jest to piękny, głęboki proces i niezależnie od tego, ile trwa, zawsze jest bardzo wspierający naszą drogę życiową i takie daje też poczucie lekkości w sobie, którego nie doświadcza się jedząc. Nawet jeżeli je się same owoce, to nie jest to ten sam stan. <laughs> I to chyba wszystko, co chciałabym na ten moment powiedzieć w tym temacie. Może macie jakieś pytania, to zapraszam. Prowadzę też mojego bloga RaJskie Jedzenie na Facebooku i na Instagramie, więc możecie mnie tam znaleźć. Dodaję zawsze na Facebooku różne relacje, sprzedaję też tam swoje pyszne, surowe produkty, z których możecie skorzystać. Udzielam też różne porady, jeżeli jestem w stanie komuś pomóc i dzielę się swoim doświadczeniem, o czym piszę tak naprawdę na co dzień. Jest do tego taka, to, to jest taka moja przestrzeń, rajskie jedzenie. Także zapraszam Was serdecznie i do usłyszenia w następnym filmie. <laughs>